Dzisiaj będziemy grali w super karty, a ja mam je najlepsze!
Nieprawda, bo ja cię teraz rozwalę!
No dobra, to idziemy na pojedynek i musimy pamiętać o pewnych zasadach, że ogień gasi śnieg, woda gasi ogień, a śnieg zamraża wodę, tak jak tutaj piszę na dole. I na samym początku ja muszę wybrać jakąś moją kartę.
Wiesz co, ja wybiorę ogień, tak, bo na pewno cię tym rozwalę!
Ej, skoro Pimpek wybrał ogień, to ja mogę wybrać wodę, tak, bo woda gasi ten ogień, więc uwaga, kliknę to i błagam, żebym ja to wygrał. I tak, Pimpek, ty wybrałeś ogień i ja to wygrałem. Patrz, co teraz robię moją kartą.
A nie, wylałeś na mnie wodę, co ty robisz?
Aaaa! To jest dopiero moja pierwsza karta, mogą być jeszcze mocniejsze i teraz jest znowu moja kolej i mi się wydaje, że ja wybiorę śnieg, czyli Pimpek musiałby wybrać wodę, żebym z nim wygrał. I czekajcie, tutaj by była taka armatka, klikam, to tak jest. I dobra, jestem ciekawy, co ty dałeś, Pimpek, uwaga, dałeś ogień!
O tak, i patrz na to, siu, ale cię rozwaliłem moim ogniem!
Nie! O nie, ja gdzieś tam poleciałem. Oj, patrz, jaki jestem normalnie cały spalony byłem. Ja się muszę mega skupić i dać coś, co cię pokona. Dobra, wiesz co, ja w tym momencie też dam taki ogień, zobaczcie, tak, żebym zionął. Dobra, pół Pimpek, zgadnij, co ja dałem.
Nie mam pojęcia, ale wiesz co, ja dam ogień i uwaga, ty też dałeś ogień, ale moja karta była wyższa.
Ha, ha, ha. O tak! O! O nie, i Pimpek teraz wchodzę do jego jacuzzi. Zobaczcie, bo miał taką kartę i o, chwileczkę, ja w tym momencie, a ja się zaczynam tutaj palić, tu było gorące.
No widzisz i wygrałem to, mam 2 punkty, jeszcze jeden i to wygrywam.
O. Nie no, na górze tutaj właśnie pisze, że ja mam jeden taki wygrany, a Pimpek tutaj po lewo aż dwa. Ale gramy do 5, Pimpek, tak mi się wydaje, więc zobaczymy za chwilę, jak to będzie i ja tutaj wybiorę na przykład taką burzę wodnistą. Tak, to jest karta bardzo słaba, bo ma jeden, ale za chwilę będziemy mieli lepsze. A ty, Pimpek, co dajesz?
To w takim razie ja wybiorę to i czekaj, mam nadzieję, że cię pokonam. O chwila, chyba ty mnie rozwalisz.
O, tak! O, tak, zobaczcie, w tym momencie na Pimpka dam taką burzę i pum, ty teraz dostajesz. Tak, ta karta była taka mocna.
O, no nie, ty też masz 2 punkty.
Ha, ha, ha.
A, no dobra, to ja w takim razie dam kartę śniegu, ale nie powiem ci, chwileczkę, miałem ci nie mówić, jaką kartę daję.
Ej, czekaj chwilę, czyli jeżeli masz śnieg, to ja, żeby go pokonać, musiałbym dać ogień. Błagam, żebym to wygrał. Dobra, Pimpek, zobaczymy, czy mnie oszukałeś. Daję to i tak, zobacz, w tym momencie na ciebie chuchnę.
A co jest?
<laughs>
Weź, przestań zionąć na mnie ogniem, co to miało być?
Tak jest, i ja mam tutaj 3 wygrane aż, a Pimpek tylko 2, czyli za chwilę ja to wygram. Dobra, Pimpek, ja tutaj mam bardzo słabe karty, bo mam tylko lód, czyli Pimpek może mnie pokonać, ale ja ci nie powiem, co mam, Pimpek, ja teraz wybiorę najmocniejszą kartę tego śniegu, więc kliknę sobie to i dobra, Pimpek musi zgadnąć.
Nie wiem, co to będzie, a zostało mi tylko 5 sekund.
Hehehe.
No dobra, niech ci będzie. Wybiorę w takim razie wodę i cię rozwalę.
<gasps> Tak, tak jest i w tym momencie zobaczcie na tą armatkę.
Zaraz, ty masz śnieg.
Uwaga, Pimpek, tymi kartami pum, dostajesz!
Ała, ała, co ty robisz?
<laughs>
Nie, to było za mocne.
Tak, i chwileczkę, czy ja to w tym momencie nie wygrałem? Chyba jestem lepszy od ciebie!
A z czego ty się cieszysz? Ja teraz dałem ci fory, tak naprawdę rozwaliłbym cię, bo mam lepsze karty od ciebie.
Co? No nie, to lepiej zobaczmy, jak taki jesteś cwany, bo to, że ja wygrałem, to nie był przypadek. I wiesz co? To ja w takim razie teraz dam taką wodę, tak, Pimpek, i teraz ja cię rozwalę. Zobacz na to, ale chwilę, ty miałeś taką mocną kartę.
O tak, i to jest śnieg.
<gasps> Nie, nie.
Uwaga, zobacz, co teraz zrobię. Siu, rzucam ciebie śnieżką.
Bum, o nie! Ała, ja dostałem, ej, faktycznie Pimpek ma jedną wygraną, ale dobra, to był pewnie przypadek. Ja teraz dam jedną z mocniejszych kart, czyli czwórka śnieg. Zobaczcie, to jest takie tupnięcie. Dobra, pom, teraz to na pewno przegrasz, Pimpek, uwaga i o, ty miałeś numer 7 karty, widziałem to.
I patrz na to, rozwalam cię, podając ci jakąś super gorącą rzecz do picia.
O nie, o nie. O nie, chwileczkę, a to jest bardzo gorące, nie, mogłeś mi tego nie dawać, ej, czyli za chwilę ja to przegram. Ja teraz znowu dam tutaj ten lód, bo muszę to wygrać. Dobra, Pimpek, patrz, teraz będziesz leżeć.
Nie no proszę, co ty zrobiłeś?
O nie.
A chwileczkę, nie wygrałem to, już się przestraszyłem, że stracę punkt.
No nie, ja mam 0 punktów, czyli tak naprawdę ty jesteś lepszy ode mnie. To ja teraz daję taką wodę, czyli burzę. I uwaga, teraz na pewno to wygram. Nie, ty masz znowu jakiś ogień.
I patrz na to, uhu, przejechałem cię sankami i co teraz?
Bum! O.
Nieźle mi idzie.
Ja w takim razie dam teraz taką kartę. Błagam, żebym to wygrał. To nie może być jakiś pech.
Oj, nie wiem, czy chcesz to zrobić. Ja wybieram śnieg i zobaczmy, czy cię pokonałem.
O nie, to... O.
Pewnie, że tak, przygotuj się, bo to jest twój koniec.
Nie, ała, Pimpek naprawdę tutaj mnie strzela i na górze ma już 5 kart wygranych i to wygrał. Czyli tak naprawdę jesteś troszeczkę lepszy ode mnie. No nie, no jak ty to zrobiłeś?
Widzisz, bo mam lepsze karty i potrafię grać lepiej od ciebie. Ty się do tego nie nadajesz.
Ugh. O nie, ale mnie Pimpek zdenerwowało. Wiecie co, widzowie? Poczekaj chwileczkę, Pimpek, lepiej się nie patrz, co ja robię, bo tutaj można kupić najlepsze karty. Zobaczcie, tu są jakieś najdroższe, a w środku są takie ekstra umiejętności do wylosowania. Tak, ja bym chciał mieć takie karty najmocniejsze, wtedy bym był lepszy od Pimpka i moja karta by go normalnie rozwaliła. I wiecie co? Chyba tak zrobię. Dokupię sobie teraz 200 tysięcy klejnotów za 4,5 tysiąca robuxów. Ej, jak Pimpek to zobaczy, to się zdziwi.
Luczek, co ty tam robisz?
<laughs>
Mam ochotę jeszcze raz cię rozwalić. Na pewno znowu z tobą wygram.
To za chwilę się okaże, Pimpek, tak, za chwilę zagramy. Ja otworzę teraz 3 paczki i uwaga, teraz w tym momencie losuję mi pierwszą rzecz. Ja chciałbym dostać, dynamit, też to jest dobre. Ale teraz kolejną paczuszkę losuję i wylosowałem taką ośmiornicę, też jest fajna. I teraz znowu niech mi coś dobrego wyleci i znowu ona. Ja chyba wylosowałbym jeszcze jakąś poprzednią paczkę, bo tutaj też są dowalone takie umiejętności. Wow, jak to wygląda. Też se muszę to kupić. I teraz wylosowałem takie sople, też są spoko. I jeszcze tutaj takie wyłowienie buta z jeziora. A na dodatek takie wielkie tornado i jeszcze takie tsunami z lawy. I to, co chciałem najbardziej, czyli iglo.
Ty serio Myślisz, że te robuxy coś ci dadzą? Dawaj, rozwalę cię!
No to dopiero się okaże, bo tutaj mam naprawdę mocne karty, ale chwilę. O, tutaj mam jakąś nową, nawet dwie mam nowe. Dobra, Pimpek, co dajesz? Ja zagram sobie taką fajną kartę, która nowa jest.
To w takim razie ja zagram tą kartę, ona też nie było jej wcześniej, ale czekaj, zobaczmy, czy cię pokonał.
O! O!
Chwila, one są takie same, czyli jest remis.
Co? Ej, tak, daliśmy dosłownie to samo wielkościowo. Ej, dobra, to było dobre. A ja teraz chciałem dać to. To wygląda tak śmiesznie, ten bąk. Dobra, dam to, pom! Jestem ciekawy, co ty dasz.
No to w takim razie ja daję to, bo niestety nie mam nic innego dobrego.
O.
A czekaj, czy ja to wygrałem?
<laughs> Nie ma opcji, patrz to!
Nie, ty mnie rozwaliłeś!
Ty, jak ja walłem bąka! Dobra, to była akurat mega dobra karta i mam jedną wygraną. I co, Pimpek? Ty myślałeś, że mną wygrasz, co?
Dobra, teraz mnie wkurzyłeś, ale ja wybiorę kartę wody i ona będzie naprawdę dobra, więc lepiej przygotuj coś mocnego.
<gasps> O. Ej, ja też mam tutaj kartę wody. Dobra, zobaczymy, jaką miałeś moc, bo ja mam taką. Uwaga, żebym ja miał lepszą, mamy tą samą!
No co jest serio?
Haha.
Znowu jest remis, nie wierzę w to. W takim razie ja dam teraz kartę śniegu, ale dobra, teraz to na pewno cię rozwalę.
Ej, czemu ty mi mówisz swoje karty? Dobra, ja dam w takim razie coś takiego i błagam, żebym ja to wygrał. I chwileczkę, tak, zobacz ten dynamit.
Zaraz, co to są za fajerwerki, ale fajne, tylko chwileczkę, nie podoba mi się to.
O. A!
A, to wybucha!
Bum! Tak jest! Dobra, po co do tego podchodziłeś? Juhu! I mam dwie wygrane. I co, Pimpek? Nie jest ze mną tak łatwo, a teraz mam tutaj znowu coś nowego.
Nie, dobra, ty już masz dwie wygrane, nie mogę ci pozwolić, żebyś wygrał znowu.
Dobra, to ja dam tą kartę. Jestem ciekawy, co ty dasz.
Proszę, tylko nie to, co ja myślę.
<laughs>
Dobra, dam w takim razie kartę wody i co ty dałeś?
Tak! Też dałem wody, zobacz, ale jedno wyżej i zobacz, to jest moja nowa karta, którą wylosowałem za 4,5 tysiąca robuxów i ty się utopiłeś!
O, pomocy, co to było? Nienawidzę czegoś takiego.
<laughs>
O, ale mnie wkurzasz.
Ale ty jesteś głupiutki, Pimpek. Dobra, ja w takim razie teraz dam coś też mega dobrego i chyba coś takiego, taki ogień, to by było mocne.
Ej, dobra, to w takim razie ja nie mogę być gorszy. Dobra, dam na przykład tą kartę, ona jest super mocna.
Czekaj chwilę i nie, czy ja w tym momencie ty mnie pokonałeś? A nie, to ja, tak, zobacz na ten ogień!
I zaraz, czy ty wygrałeś całą gierkę? Nie wierzę w to!
Tak jest! I jestem lepszy od ciebie, moje karty są mocniejsze!
Nie, dobra, daj mi jeszcze jedną szansę, proszę cię, bo teraz to na pewno cię rozwalę. Wtedy to była jakaś pomyłka.
No dobra, niech ci będzie, bo ja tutaj nie miałem jeszcze moich nowych kart. I ty naprawdę chyba chcesz dostać ode mnie bęcki, ale dobra, ja w takim razie dam, o, coś takiego, tego jeszcze nie było, a potem dam takie igielko, ale zobaczymy, co ty teraz dasz.
No to w takim razie ja wybiorę coś mocnego, też kartę wody, ale wysoką i czekaj, ty mnie pokonałeś naprawdę.
O! O! Tak, i zrobiłem takiego strasznego bałwana i ty uciekasz!
Nie wierzę w to, on jest przerażający.
<laughs>
Bałwany nigdy tak nie wyglądają, ale dobra, teraz ja pierwszy wybieram kartę i będzie to to, ale mocne.
O. Tak, mi się wydaje, że dałeś chyba ogień, chociaż wiesz co, dobra, ja chyba dam takie iglo, bo jeszcze tego nie miałem. A zobaczcie, to ma numer 9, to jest najmocniejsze na świecie.
Zaraz, ja też mam numer 9, ale chyba twoja karta jest znowu lepsza.
O, tak!
Nie, nie wytrzymam.
Tak!
Zobacz te iglo, jesteś w środku, pum, a ja cię do niego wrzucam. Widziałeś to, te iglo było takie fajne, chociaż myślałem, że będzie miało lepszy efekt.
Ty już masz dwie wygrane, jak jeszcze raz wygrasz, to możesz skończyć całą gierkę, nie mogę ci na to pozwolić!
No musisz niestety się z tym zaakceptować, Pimpek. Ja w takim razie dam wodę, tak, błagam, chciałbym, żebyś tak skończył i się utopił tutaj.
O nie, ale zaraz ja miałem śnieg, a to oznacza, że punkt leci na mnie!
O! Nie! Nie, chwileczkę, w tym momencie ja wtrafiam w twoją kartę i pum, ja wpadłem tutaj!
Ale to było śmieszne, ja cię kręcę! I pierwszy punkt jest mój, ale spoko, zaraz cię pokonam!
Nie no, ja ci na to nie pozwolę. Teraz dam najmocniejszą kartę, takiej dziewiątki, tylko którą wybrać? Wybiorę chyba tego bucika, dobra, błagam, żebyś to wpadł.
Jakiś bucik, no dobra, ja nie mam takiej wysokiej karty, ale powiedzmy, że to cię pokona, tak, jestem tego pewien i zaraz chyba cię rozwaliłem!
A? O nie! Nie, pum, ja dostałem, no nie, ta karta jest taka mocna, ja też ją chciałem mieć.
Wow, widziałeś to?
O.
Ja cię kręcę, co to było? Naprawdę nieźle mi idzie, a tobie coraz gorzej.
No tak, i w sumie ja tylko jeszcze raz wygram lodem i ja to wygram. Wiesz co, Pimpek, ja używam lodu, dobra. O nie, czemu ja ci to powiedziałem?
No to w takim razie dla mnie nie będzie to stanowić problemu.
<laughs> O.
Ja wybieram ogień, dzięki Luczek za podpowiedź. Wow, rozwalam cię!
Nie! Pum, znowu to samo, o nie. Jest naprawdę blisko, żebym to przegrał. Dobra, Pimpek, ja ci teraz już nie mówię nigdy, co mam.
No dobra, to w takim razie ja też ci nie powiem, ale daję wodę, <laughs> ho, ho, i to 9, a ty miałeś tylko 6.
O. O nie! O, no nie, i chwileczkę, ja w tym momencie przegram, a tutaj mam jeszcze nową umiejętność i chyba jej nie wykorzystam. Czekaj chwilę, pum, o nie!
I co, jestem lepszy od ciebie?
O, i Pimpek to wygrał. Ale i tak mi się wydaje, że moje karty były lepsze.